Witam Was w kolejnym odcinku. Znajduję się na opuszczonej posesji, gdzie od lat stoi nieużywana willa, całkiem dobrze zachowana. No i w dosyć ciekawym stylu. Zanim jednak tam dotrę, muszę jeszcze się tutaj przebić przez ten busz i gdy już tam będę, dam o tym Wam znać. Jestem już przed frontem tej oto willi. Widzimy tutaj prowadzące na górę półkoliste schody, a na górze widać datę 1906 rok. Zapewne w tym roku ta willa została wybudowana. Spróbujemy teraz wejść przez główne drzwi. Niestety zamknięte. No i po chwili poszukiwań udaje się znaleźć miejsce, w którym dostaniemy się do środka. Ok, to mamy tutaj przed sobą korytarz. Skierujemy się najpierw tutaj. Przed nami kuchnia. Kuchenka w rozamet. Tutaj polar, lodówka. O, tu zobaczcie, to już jest kalendarz z rokiem 2006, który mógłby tutaj niejako sugerować, kiedy ten dom został opuszczony. Jakiś klosz tutaj leży na ziemi. O, pusta, pusta szafa. Jakieś dziecięce zabawki. Kolejny pokój. Jakaś odzież robocza. Kolejny czajnik. Jakaś waga. To jest kolejny pokój, ale niestety zamknięty. O, to jest zejście do piwnicy. To sobie tam zejdziemy na końcu. Najpierw jeszcze tutaj zobaczymy sobie parę pomieszczeń.
W samym wejściu jest kolejna szafa z odzieżą, jak widać męską. Marynarki tutaj głównie. No i pozostała tutaj garderoba. O, tu jest telewizor. Ciekawe, czy jest marka? A jest Neptun 150G. Nie wiem, czy to widać na kamerze. Dlatego wam tutaj to czytam. Książka telefoniczna. No i tutaj publikacje historyczne. Amerykanie w Berlinie Zachodnim. Chruszczow, biografia polityczna. A tutaj przed nami duży pokój. Kolejne książki. W sumie tutaj podobna tematyka. Czy tutaj trochę polityki, trochę historii. Nawet jest prawo. A tu co to jest? Ktoś tutaj się uczył angielskiego. A tu coś jeszcze mamy. Historia Portugalii. No i kolejne książki. Jeszcze meble. No i kominek. Ktoś tutaj próbował jeszcze sobie rozpalić tym chrustem. Jeszcze sobie tutaj przejdziemy po książkach, niestety. Tu jest jakieś czasopismo. Przegląd techniczny. I tu jest data 30 styczeń 1994. Jeszcze tutaj jeden pokój sobie zobaczymy. Jestem już na drugim poziomie. Na razie z tego co widzę, nie ma tutaj parkietu. Został zabrany. Ale tutaj chyba mamy wyjaśnienie, dlaczego tak jest, ponieważ tutaj postanowił ktoś po prostu dorzucić do pieca, żeby mieć się czym ogrzać. Czyli po prostu jakiś tutaj dziki lokator przez jakiś czas przebywał.
Ale z racji tego, że to miejsce jest na niemal całkowitym odludziu, przez dłuższy czas jednak nie opłacało mu się tutaj przebywać. Jestem już w kolejnym pokoju. Kolejny telewizor. Co my tu mamy? Czy teraz widać? O, jest Unitra Helios TC503. Wyjście na balkon. Kolejny pokój. No i coś nowego, czyli łazienka. Z nawet taką dosyć nowoczesną kabiną prysznicową. Ale wanna do kompletu również jest. No i ktoś tutaj już sobie zabrał baterię. Czas udać się jeszcze do wcześniej zapowiadanej piwnicy. No tu jest garaż na dwa samochody. No ciekawe, co to jest. Może ktoś z Was ma pomysł, co to może być?
I jak to zwykle w garażu bywa, mamy tutaj taki jeszcze mały warsztacik. Jeszcze jest lampa samochodowa. Ilość pomieszczeń w tej piwnicy jest dosyć duża, dlatego jeszcze sobie zobaczymy kilka pomieszczeń. Jakiś kocioł. No i kolejne szafy. I styropian. No tu są jakieś przetwory w słoikach. Odkurzacz. No i telefony stacjonarne. No jak jeszcze tutaj często bywa w domach jednorodzinnych, również w piwnicy są łazienki. No, to jest pianka do golenia Gillette. Nieco już sfatygowana. No i tutaj jednorazowe maszynki do golenia.